Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale ScratchSPWZ. Słuchajcie, dziś będziemy programować robota przy pomocy dostępnych środowisk programistycznych, a zaczniemy sobie od EdBlocksa. Wszystkie te środowiska są dostępne na stronie Meet Edison. Ja w tej chwili z zakładki Programming wybrałem sobie, słuchajcie, środowisko EdBlocks i moglibyśmy, jak widzicie zresztą na screenach, może już jest to takie środowisko trochę podobne do Scratcha Juniora, tak? Czyli to jest środowisko dla najmłodszych dzieci, które no coś tam zaczynają sprogramować i już potrafią ułożyć jakiś własny program. Następnie mamy Scratcha, czyli takiego Scratcha z dodatkowymi funkcjami do sterowania robota, tylko że jest to taki bardziej Scratch 2 niż 3. Też sobie go kiedyś pokażemy. I w końcu środowisko EdPy, czyli do programowania naszego Edisona przy pomocy poleceń tekstowych w Pythonie. Tak? No i żeby, słuchajcie, przejść do tego środowiska programistycznego, no to tutaj mamy link, ale zanim przejdziemy sobie do samego środowiska programistycznego, no to warto się nad tą stroną trochę jeszcze pochylić, ponieważ mamy tutaj dużo ciekawych informacji. Mamy Get Started with EdBlocks, czyli jakiś film taki wstępny, a następnie mamy dość solidne opracowanie, łącznie z podręcznikiem, który sobie tutaj od razu odpalę. Za chwilę go sobie pokażemy. Jest podręcznik dla ucznia, podręcznik dla nauczyciela ewentualnie, tak? Opis bloków, tak? No i tutaj mamy różne ciekawe rzeczy. Mamy też tłumaczenia na różne języki, czasem pełnego podręcznika, czasem tylko właśnie tych klocków i na język polski też jakieś tam tłumaczenie mamy. Pan Adam Jurkiewicz, słuchajcie, stworzył tłumaczenie, ale to nie jest tłumaczenie całego podręcznika, tylko to sobie tu szybko otworzymy. To jest po prostu pokazanie, jak działa który klocek, tak, w naszym EdBlocksie. Natomiast tutaj cały podręcznik w języku angielskim. Ten podręcznik też jest przetłumaczony na język polski, też przez pana Jurkiewicza, ale dostęp do niego mają tylko osoby, które sobie, słuchajcie, kupiły robota właśnie na jego stronie. I tutaj popatrzcie się, mam, czekajcie, moja kamera załapie, nie wiem, czy jest wyostrzy odpowiednio, Abix Edukacja, jak nie widać, to tutaj przeczytam. Tam, jeżeli kupicie robota, to słuchajcie, możecie liczyć na podręczniki w języku polskim. Ale myślę, że do Scratcha spokojnie nam styknie również podręcznik w języku angielskim. Czyli tutaj mamy wstęp do programowania naszego Edisona. Potem, słuchajcie, idziemy dalej i mamy pokazane, jak korzystać z kodów kreskowych, to już sobie pokazywaliśmy. No i w pewnym momencie tego podręcznika, czekajcie, tu jeszcze ciągle kody kreskowe.
I te programy wbudowane, które możemy aktywować kodami kreskowymi, ale już powoli chyba dochodzimy. O, Welcome to EdBlocks. No i tutaj mamy kilka lekcji, które pokazują możliwości Edisona i właśnie tego środowiska EdBlocks. Na początek mamy takie porównanie, że tworzenie programu to tak jak rozwiązywanie jakichś problemów życia codziennego, czyli na przykład pieczenie ciasta, tak? No bo tak naprawdę w językach programowania rozwiązujemy zawsze jakiś problem, tak? Czyli mamy coś do zrobienia i to coś programujemy przy pomocy klocków. Tutaj właśnie taka analogia pokazana, że no, można by było też ułożyć w formie takich klocków, jak zrobić ciasto, tak? Krok po kroku wskazać, co trzeba zrobić. Oczywiście ciasta w EdBlocksie nie upieczemy, natomiast Edisona możemy zaprogramować. No dobra, słuchajcie, przejdźmy sobie właśnie do może właśnie EdBlocksa, czyli tutaj pojedziemy do góry i tutaj edblocksapp.com, czyli to jest jakby strona EdBlocksa. Strona mi się uruchamia, odpalam. No i właśnie tak wygląda interfejs EdBlocksa. Tutaj u góry mamy pogrupowane różne klocki odpowiedzialne za ruch, output, czyli wyjście, oczekuj do momentu, kontrolę, tutaj mamy głównie pętle i różnego rodzaju odpalanie programów, czyli jeśli coś się zdarzy, to coś rób, tak? Standardowo mamy na wciśnięcie play, tak? Czyli tego tutaj trójkącika na naszym Edisonie, tak? Czyli to jest jakby takie podstawowe, natomiast możemy jeszcze uruchamiać pewne aktywności naszego Edisona w inny sposób, tak? Dobra. No i zanim ułożymy sobie swój pierwszy program, to może skorzystamy z programów gotowych. Mamy coś takiego jak Load Demos tutaj w menu. No i tutaj mamy kilka przykładowych programów, a wgrajmy sobie może ten pierwszy Drive Example. Dobra. No jak widzicie, program się wczytał. No i mamy tutaj kilka klocków. Pierwszy klocek to jedź do przodu przez sekundę, potem obróć się w lewo przez 0,71 sekundy. Tutaj warto zwrócić uwagę, że właśnie w EdBlocksie będziemy te polecenia ruchu programować na czas, tak? Czyli będziemy wskazywać, co ma nasz robot robić przez określony czas. I tutaj warto zwrócić uwagę, że ponieważ to jest w ten sposób programowane, to w różnych jakby sytuacjach, na różnych powierzchniach może to dawać trochę różne rezultaty, tak? Dobra, po obrocie mamy zatrzymaj ruch, a potem jedź jeszcze do przodu przez kolejną sekundę. No i teraz co zrobić, żeby wczytać ten program do naszego robota? Potrzebny nam jest, słuchajcie, kabel. No i tutaj Ja wam może już kiedyś pokazywałem, a przed chwilą wam zresztą pokazywałem, nie? Ja mam tutaj taką podstawkę bardzo fajną z kablem EDCOM, tak? Kabel EDCOM jest standardowo dokładany do każdego Edisona, natomiast podstawkę można albo kupić, bo są dostępne w internecie, albo można, słuchajcie, no wydrukować, bo model 3D jest na stronie Meet Edison i teraz powinniśmy robota umieścić tutaj, pyk, i możemy go, słuchajcie, czekajcie, bo nie widzę, czy to widzicie dobrze do kamery, programować. No niestety, pod Windowsem jest z tym problem, tutaj kombinuję jak mogę, wszystkie wskazówki tam próbowałem już wykorzystać, ale mimo to nie chce mi programować, czyli ten styk, bo tutaj tak naprawdę on jest tylko tak jakby dokładany, jest za słaby, dźwięk z Windowsa za słaby, żeby to działało. Pod Maciem, pod Linuxem próbowałem, tam to działa bez pudła, ta podstawka działa idealnie. Tutaj niestety nie bardzo, w związku z tym będę korzystał z gołego kabla. Tutaj mi wystaje spod stołu, nie wiem czy widzicie, bo tam jest wpięty już do komputera i po prostu włożę sobie tutaj, widzicie tutaj wtedy nie, kabel wchodzi do środka, więc ten kontakt jest jakby lepszy, no i może dlatego to też lepiej działa. Oczywiście Edison musi być włączony, żeby to zaprogramować i trzeba raz nacisnąć ten okrągły przycisk, tak, który przy programowaniu kodami kreskowymi naciskaliśmy kilka razy. Teraz naciskam raz. Jak widzicie, może w kamerze, mam nadzieję, że widzicie, diody się teraz świecą. No i on oczekuje na program. I teraz daję sobie tutaj w moim EdBlocksie program Edison i tutaj jest napisane, żebym połączył właśnie kablem do złącza słuchawkowego przy pomocy kabla EDCOM, czyli to jest ten kabel, który tutaj wykorzystuję. Sprawdzić, czy głos jest na maksimum. No jest na maksimum. Nacisnąć okrągły przycisk i teraz program Edison. Puścimy sobie. Nie wiem, czy słyszeliście. <laughs> Tam był taki dźwięk, czyli w tym momencie, gdy ja kliknąłem program Edison, to z komputera zostało przesłane właśnie przez gniazdo słuchawkowe w formie dźwiękowej do naszego Edisona nasz program, tak? Forma dźwiękowa podobno pozwala na uniknięcie wielu błędów. Była kiedyś wykorzystywana na przykład w starych komputerach 8-bitowych, gdzie na przykład gry ładowaliśmy z kasety magnetofonowej. No i tak ten sam mechanizm jest wykorzystywany właśnie w naszym Edisonie. Diody teraz migają, czyli znaczy program wgrał się dobrze. Odłączam mojego Edisona od kabla i teraz trójkątnym przyciskiem. No i dobra, i wszystko gra, czyli program realizuje to, co mu wgraliśmy, czyli do przodu przez sekundę, potem obrót o 0,71 sekundy i znowu do przodu przez sekundę, czyli wszystko gra. No to dobra, słuchajcie, to spróbujmy sobie może wczytać jeszcze jakiś inny program. Tutaj na razie z programów demo, load demos.
I teraz, nie wiem, może na przykład LED example, czyli jakieś wykorzystanie diod LED i teraz on tu będzie migał w kółko prawą diodą, tak? No to dobra, programujemy, wkładamy, cyk, no szkoda, że ta podstawka mi nie działa. Tak jak mówię, jak programuję na Linuxie albo na macOSie, tam nie ma problemu, z Windowsem jakiś mam wiecznie problem. Dobra, jeszcze raz wczytuję, czyli tutaj okrągły przycisk, Edison teraz oczekuje na program, pyk. Dobra, wczytało się. No i teraz stawiamy naszego Edisona i odpalamy nasz program. O. No i widzicie, prawą diodą, widzicie czy nie widzicie, dam wam tutaj może trochę bliżej. Prawą diodą nasz Edison teraz sobie miga, bo taki właśnie program mu wczytaliśmy. No to dobra, słuchajcie, ja tutaj ten program zatrzymam, podłączę do mojego Edcoma i spróbujemy sobie ułożyć jakiś swój program, czyli tutaj to zamykamy, tutaj dajemy new. No i może skorzystamy z tego, co nam proponują autorzy podręcznika właśnie do EdBlocksa. No i oni tam proponują, żebyśmy sobie ułożyli program, w którym nasz robot pojedzie sobie do przodu przez 2 sekundy, potem skręci w lewo przez 0,4 sekundy, zamiga właśnie, znaczy włączy nawet, nie zamiga, prawą diodę, potem się cofnie przez 3 sekundy i znowu obróci z kolei w prawo o 0,9 sekundy. To jest pokazane, jakich klocków powinniśmy użyć, tylko teraz jest kwestia ustalenia kolejności, tak? No więc dobra, zaczynamy. Z grupy ruch, drive, bierzemy sobie do przodu i tam miał jechać przez 2 sekundy. Słuchajcie, ale ten czas skrócę, ponieważ mógłby się mój Edison nie wyrobić na moim stole, wolałbym, żeby nie spadł, więc skrócę sobie do sekundy. Następnie kolejnym krokiem powinno być obrót w lewo o 0,4, przez 0,4 sekundy, a więc drive, biorę sobie w lewo i teraz 0,4, tak? Wartości ułamkowe podajemy z kropką. Następnie chcielibyśmy włączyć prawą diodę, czyli to będzie chyba output, tak, i tutaj mamy sterowanie diodami i teraz sobie wybierzemy, że włączymy sobie diodę prawą, tak? Jak widzicie, możemy włączyć obie diody, każdą z osobna, obie wyłączyć lub każdą z osobna wyłączyć, tak? Przed chwilą w tym programie demo było właśnie tak, że to było włączenie i wyłączenie odpowiedniej diody. Dobra, no i teraz drive do tyłu. Tam było przez 3 sekundy, my to skrócimy sobie do 2 i jeszcze obróć w prawo przez 0,9 sekundy, czyli to w czasie jakby ten obrót się będzie odbywał. No dobra, i teraz sobie dajemy okrągły przycisk do programowania, program Edison.
Dobra, i odpalamy. No i dobra, czyli teraz tak, jak to powinno wyglądać, czyli do przodu przez sekundę, obróć w lewo i cofnij. Nie wiem, może to zobaczycie, czekajcie. O, dobra, przez sekundę odpalamy. O, i na końcu jeszcze w prawo. O, dobra, czyli jeszcze raz sobie spróbujmy. Czekajcie, będziecie to widzieć. Tak, no i słuchajcie, wszystko działa. Nasz program działa. No i tutaj słuchajcie, wykorzystując te polecenia w EdBlocksie możemy dużo ciekawych rzeczy zrobić. Mamy tu dość obszerny podręcznik, 48 stron, ja w tej chwili jestem gdzieś na 17, więc pomijając ten wstęp, kody kreskowe, zaczynamy gdzieś od 17, czyli mamy około 30-31 stron takiego kursu, tak, kursu EdBlocksa, no i może sobie właśnie w tym kanale te najciekawsze rzeczy pokażemy i w trakcie tego kursu przechodzimy jakby przez wszystkie możliwości, jakie EdBlocks posiada i co możemy mu zaprogramować. Słuchajcie, w jednym z poprzednich odcinków pokazywałem kody kreskowe, pokazywałem na przykład sterowanie pilotem. No i tutaj właśnie odnośnie sterowania pilotem widzicie, że na przykład w EdBlocksie możemy zapisać pod pilota 6 różnych stanów, tak? Czyli to nie muszą być z góry określone, tak jak w kodach kreskowych były rzeczy, tylko my możemy zapisać, że pod stanem 1 ma coś, że stan 1 jest na przykład pod takim i takim przyciskiem, a potem zaprogramować sobie, że gdy jedynka zostanie wciśnięta na pilocie, to coś się tam wydarzy, tak? No więc tych możliwości jest tu dużo. Co prawda te pozostałe środowiska programistyczne EdScratch i EdPy mają tego więcej, tak? Ale jak mówię, EdBlocks jest dla tych najmłodszych, tak? Czyli to jest taki Scratch Junior dla robota i warto na pewno się nim trochę pobawić. Od niego właśnie sobie zaczynamy. Słuchajcie, więc to na dzisiaj tyle, taka wstępna pierwsza lekcja o programowaniu w EdBlocksie. Trochę poprogramujemy w EdBlocksie, potem przeskoczymy do EdScratcha, a na koniec do EdPy'a, żeby sobie zobaczyć, jak w różnych środowiskach programistycznych można naszego Edisona programować. Na dziś to tyle i dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam na kolejne odcinki.